Dzisiaj witamy się z Państwem z naszego salonu Toyota Walder w Bydgoszczy.
Crossover Toyoty.
Na rynku od 2016 roku.
Dynamiczny design.
Rozwinięcie jej nazwy to Coupe Hyryder.
Już wiecie, o jakim modelu będziemy opowiadać w dzisiejszym odcinku?
O Toyocie C-HR, ale nie o jednej, a o dwóch.
C-HR Classic.
Oraz nowy C-HR, powrót ikony, na który wszyscy czekaliśmy.
Toyota C-HR to crossover SUV znany ze swojej wyjątkowo dynamicznej stylizacji. Może poszczycić się odważnym i wyrazistym designem z profilem przypominającym coupé, spadzistą linią dachu i wysoką sylwetką. Charakteryzuje się ostrymi liniami i agresywnymi kątami, co znacząco od momentu pojawienia się na rynku wyróżnia go wśród konkurencji w swoim segmencie. Szeroki rozstaw osi, pełen temperamentu charakter nadwozia ze zdecydowanie zaakcentowanymi przetłoczeniami i wykończenie materiałami najwyższej jakości tworzą samochód, który zwraca na siebie uwagę.
Nowa wersja z roku 2024 została zupełnie przeprojektowana. Stawia ona na zrównoważony rozwój poprzez zwiększone wykorzystywanie materiałów syntetycznych oraz pochodzących z recyklingu, a także redukcję dwutlenku węgla. Zmiany w designie zewnętrznym, takie jak aktualizacje w przednim i tylnym zderzaku, reflektory, tylnej listwie świetlnej oraz stylu obręczy kół. W gamie kolorystycznej pojawiły się nowe barwy oraz w wersjach Premier Edition możliwość skonfigurowania czarnego tyłu pojazdu oraz dachu. Co więcej, wewnątrz pojazdu znajdziecie oświetlenie ambient z 64 kolorami do wyboru. Nowością jest także dach panoramiczny z powłokami niskoemisyjnymi, nieprzepuszczającymi promieni słonecznych i redukcją podczerwieni oraz cyfrowy kluczyk.
C-HR pierwszej generacji oferowany był w kilku wersjach silnikowych. Początkowo benzynowym 1.2 turbo o mocy 116 koni mechanicznych oraz hybrydowym o pojemności 1,8 litra. Po zmianach liftingowych wyłącznie w wersjach hybrydowych 1,8 litra mocy 122 konie mechaniczne oraz 2,0 litra o mocy 184 konie mechaniczne. Oba silniki dostępne były tylko i wyłącznie z napędem na przednią oś.
Natomiast nowy C-HR wyposażony został w układ hybrydowy piątej generacji, który poprawia osiągi, komfort jazdy i wydajność paliwową. Silnik 1.8 zyskał dodatkowe 18 koni mechanicznych, natomiast silnik 2.0 dodatkowe 13 koni mechanicznych z możliwością napędu na 4 koła. Ponadto C-HR nowej generacji jest dostępny również jako hybrydowa wersja plug-in o mocy 223 koni mechanicznych.
Kinga, jak ją się ładuje?
Agata, i tu myślę, że Cię zaskoczę. Toyoty z napędem plug-in możesz naładować za pomocą domowego gniazdka, jak i ładowarki Wallbox, którą możesz kupić w naszym salonie.
Zastanawiam się nad jedną rzeczą. Co jeżeli bateria się rozładuje? Jedziemy na samym napędzie benzynowym?
Absolutnie nie. Dalej poruszasz się na oszczędnym napędzie hybrydowym i to czyni naszą technologię plug-in bezkonkurencyjną.
Wracając do mojego C-HR Classic, w moim mam Apple Car i Android Auto przewodowy.
A ja już bezprzewodowy.
W moim gra system JBL.
No to gra nam tak samo. A masz kamerę 360?
Tylko cofania, ale świetnie działają. Co jeśli mówimy o wymiarach?
Nowy C-HR jest krótszy o 4 cm, natomiast szerszy o 3,8 cm.
Co oznacza jedynie, że oba modele idealnie sprawdzą się do miasta, jak i w dalsze podróże. Poprzednia generacja została wyposażona w systemy bezpieczeństwa Toyota Teammate, a jednym z jego elementów jest pakiet Toyota Safety Sense, który w każdej Toyocie C-HR dostępny jest w standardzie. Są to m.in. system monitorowania martwego pola, układu detekcji przeszkód, asystent utrzymania pasu ruchu, czy wcześniej wspomniana kamera cofania ze statycznymi liniami pomocniczymi.
Projektanci nowego modelu wprowadzili znaczące udoskonalenia, ważne z punktu widzenia kierowcy, jak i pasażerów. Nowe technologie to ulepszony system multimedialny z większym ekranem dotykowym, nowe funkcje nawigacji, integracja z aplikacjami mobilnymi, wyświetlacz projekcyjny na przedniej szybie, a także ulepszone funkcje bezpieczeństwa i wsparcia dla kierowcy. Toyota, wprowadzając nowe funkcje bezpieczeństwa, skupiła się na tym, aby nasza podróż była maksymalnie bezpieczna. Nowa Toyota C-HR posiada dodatkowe systemy ostrzegania przed kolizją, takie jak zmiana koloru oświetlenia na czerwony, systemy unikania kolizji bocznych, ulepszony adaptacyjny tempomat, czy też dodatkowe czujniki parkowania.
Ja jednak pozostanę wierna mojej Toyocie C-HR Classic, która nadal znajduje się w ofercie naszego salonu. Nasi specjaliści działu samochodów używanych chętnie Państwa z nią zapoznają. Wybór takiego samochodu to pewność auta ze sprawdzoną i udokumentowaną historią, gwarancją oraz szerokim wyborem ubezpieczenia i finansowania.
Jeśli jednak to nowy model skradł Państwa serce, jak moje, zapraszam po ofertę do działu samochodów nowych, gdzie mogą się Państwo przekonać o jego osiągach, również podczas jazdy testowej.
Zapraszamy do Toyoty Walder, Bydgoszcz należącej do największej grupy dealerskiej w Polsce.
Do zobaczenia na Fordońskiej 38.